Trzecim, Gert Ries na torze czwartym. No a zobaczymy, kto będzie czwartym rywalem Polaka. Przed nami bieg czwarty, Greg Hancock, Mark Loram, Armando Castagna i Sebastian Ułamek. Trzeci z Polaków na torze czwartym, Sebastian Ułamek w kasku żółtym.
Sebastian, mistrz Anglii, piąty zawodnik ubiegłorocznego cyklu Grand Prix. Armando Castagna to lata, lata spędzone na torze. No i Sebastian Ułamek. Ruszyli i bardzo dobry start Sebastiana Ułamka. Już jest w pierwszym łuku, a i znów jest kraksa i to nasz zawodnik w niej uczestniczy. Dalej pomknęli do przodu Hancock i Loram, ale wyścig oczywiście zostaje zatrzymany. Tu leży na torze mm, Armando Castagna. No a gdzie jest Sebastian Ułamek? Popatrzmy raz jeszcze. Pada Castagna, wypycha hen daleko na zewnętrzną Sebastiana Ułamka i to jest motocykl naszego młodego, obiecującego żużlowca, a sam Ułamek.
Ja, geschützt diese Kommt, soweit ich das sehe kann. Armando Castagna und Sebastian Ulamek. Castagna wieder auf den Beinen.
No kilku
Hoffentlich ist hier Sebastian Ulamek nichts passiert.
ludzi pochyla się nad nim, zdjęty już kask.
Durch die Bande geschlagen und wir hoffen dabei nur, dass das Motorrad vorausgefahren ist.
Przytomny jest, to całe szczęście, Sebastian Ułamek. I tu widzimy, jak do tego doszło. Po prostu nie po łuku, ale na wprost w bandę pojechał Sebastian Ułamek.
Während Armando Castagna natürlich hier etwas beeindruckt aufgrund dieses Sturz ins Fahrerlager zurückmarschiert, wird hier verarztet und wir hoffen, dass es einigermaßen glimpflich abgegangen ist.
Na szczęście udało mu się oddzielić od motocykla, także to najpierw jego maszyna uderzyła w ogrodzenie, rozbiła je, jak, jakby to była no, papierowa osłona. I Ułamek, podobnie zresztą jak jego motocykl, polecieli dalej w trybuny. Raz jeszcze start.
Ja, und Armando denkt natürlich nach ihrem Sebastian und da kommt auch der Armando noch einmal dazu.
Tutaj szybszy był Hancock, a potem przewracający się Castagna uderzył w motocykl Ułamka i spowodował upadek nie tylko swój, ale i Polaka.
Ist zur Diskussion, aber ich hoffe, nicht aufhören.
No i z niepokojem patrzymy teraz na naszego żużlowca. Widać, że Ułamek dotyka obolałego obojczyka.
Achtung Fahrerlager, auch gleich hier die Entscheidung des Schiedsrichters.
No czyżby miała się odnowić ta kontuzja, która nie pozwoliła mu startować w Grand Prix Czech.
Im Wiederholungslauf werden alle vier Fahrer wieder zugelassen. All Riders können jetzt gleich.
Raz jeszcze. Ach jej! Pełnym impetem uderzył motocykl w ten płot ogradzający tor. Ten płot jest drewniany, od wewnętrznej strony obity jeszcze jakimś materiałem.
Ja, Sebastian Ulamek sitzt hier nach wie vor mit der Laufspur und jetzt ist er aufgestanden und es aussieht wie ein zumindest da.
To wygląda jak płyty gipsowo-kartonowe, sądząc po tym, jak rozprysły się po torze.
Und da ist er! Sebastian Ulamek, Gott sei Dank.
No,